Gramy jeden dzień dłużej Słuchajcie dzisiaj mamy turecką łaźnię Czyli mydło Arko W gorącej misce To jest cały czas ten sam Skrawek który słuchajcie Przełożyłem do Kubeczka O tego Cały czas nim się męczę W sensie takim zużywam Więc mydełko mamy Mocno budżetowe ale słuchajcie, pędzel też jakiś wybitnie cenowy, ale polubiłem go. Fajny, fajny, fajny pędzel. Dalej mamy żyletkę, słuchajcie. Astrę niebieską. Będę musiał ją złamać. Będę musiał ją złamać, a to dlatego, że. Mam ja. Dostałem do spróbowania, więc próbuję. Przesyłka od Mariusza odebrana. Zaczynamy, że tak powiem. Zaraz, zaraz, zaraz. Zaczynamy. Ja zaczynam od takiego sprzętu, czyli to jest ProW 2. Otwarty grzebień, połówka żyletek, rączka. Bardzo fajna. Wykonanie wiadomo. Matowe. Ja bym tu polemizował. Wolę, jak mi się coś puszczy. Ale wygląda bardzo, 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 bardzo fajnie. Także stando, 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 czyli Stanisław Owicki. No i taka maszyneczka słuchajcie. Zobaczymy jak to działa. Po całym goleniu pomyślałem, pomimo, że się tutaj wystrój zmienił, że wrócę z powrotem do produktu takiego, czyli Barber Nostalgik. Słuchajcie, marmara woda. Bardzo mi pasują te wody. Pomijam finansowe rzeczy. Naprawdę fajna woda. No i cóż. Ściągam okulary. Przystępujemy do dzieła. Widzę twarz. Sięgnę jeszcze na szybko. Słuchajcie, po jedną rzecz. Mianowicie. Mój pre pre-shave przełożony do. Pudełka, czyli to jest zielone proraso. Niech sobie działa. Zaraz miałem, mam. mamy środę, trzydniowy. Także zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, co to będzie. Na razie mamy to, to, to. No i co? Słuchajcie, turecka łaźnia, arko, wrzątek, kubek, ucho duże, troszkę się ten kubek mi no tu w ten sposób Ślizga dość go tak jest tą wilgotną ręką utrzymać. Ale wiadomo, to powinno stać. Przytrzymywać tylko za to ucho. No i kręcimy. Pędzel w ogóle nie namoczony, nic. Słuchajcie, zrobię taki. O, troszkę wody z tego kubeczka. Żeby się mi wylało. I teraz kręcimy wrzątkiem. W sensie to już stoi tutaj chwilę. Ale tą ciepłą, właśnie wodą będziemy tutaj kręcić. Słuchajcie, odłożę to, kręcę na ziemi, w sensie na umywalce. Bardzo mi przypasował to ciepłe golenie, powiem wam, nie spodziewałem się, że takie coś. No i co, no arko, jak to arko? Słuchajcie, cztery razy zamieszane. I już coś się nam tu buduje, tworzy. Zobaczymy, co dalej. się nam nabija. Jeszcze trochę, odrobinę wody. Ciepło, ciepło, ciepło. Piana ciepła, priszek z mentolem. Słuchajcie, już Wam pokazuję. Patrzcie. O, takie coś mamy. Ciepłe, no i nie będziemy tu przedłużać, nie będę. Słuchajcie, nakładam tą turecką łaźnię na twarz. Słuchajcie, coś mi to. Spróbuję jeszcze dobić trochę pędzę, bo mam wrażenie, że tutaj coś idzie nie tak. I teraz to mi się podoba. Dobra, pianę mamy. Słuchajcie, żyletka Astra niebieska na pół ot tak po prostu. Chociaż Wam powiem, że z tym łamaniem nie ma problemu, oczywiście, że nie ma. Natomiast w jagi katana bodajże. Moja pierwsza do tej pory jedyna maszynka Single Edge na zwykłe żywetki. Tam wydawało mi się, że już Wam pokażę o co chodzi, sporo kleju tu jest. w momencie kiedy łamiemy tą żyletkę tu powstaje taki do góry dzings i można się z tego śmiać czy nie ale jeśli jest głowica tak jak w przypadku właśnie chyba Yagi Katana jest że tej siły do kręcania nie bardzo jest za dużo to ta żyletka minimalnie inaczej się potrafi ustawić tutaj widzę że jest to Fajnie rozwiązane, bo ta głowica w tym miejscu właśnie jest pod kątem. Tam chyba inaczej to wyglądało. Zresztą będę chciał Wam też tą maszynkę pokazać. Dobra, więc tu problemu na pewno nie będzie z tym. Ok, zakładamy czapkę. Zakładamy czapkę. Grzebień otwarty. Słuchajcie, trzydniowy zarost. Tu wszystko fajnie siadło. Tak wygląda to z żyletką. Do wody i próbujemy. Maszynka oczywiście stalowa, satynowana. Powiem Wam, że faski, wszystko tu no, jest to zrobione tak jak należy. Ostrych krawędzi tu nie widzę, oprócz żyletki idziemy. czuć chłodzenie z pliszejwu. Fajnie czuć żyletkę. Sprzęt z tych delikatnych. Dącko. Dobra, i twarz. Troszeczkę ją przepukam. Ogarnięta. No i próbujemy co to z tym pędzlem, z tym mydełkiem, co tu się podziało. Mam wrażenie, jakby się to arko nie lubiało z temperaturą. No dobra, jest okej. Okay. I próbujemy pod włos. No tak. Spróbujemy jeszcze podejść tu? I już Wam powiem, co myślę na temat tej maszynki. Słuchajcie. Korci, korci, żeby jeszcze znaleźć, poszukać, ale ścina. Koniec. Koniec. I już mówię. Zdaję Wam relację pełną. Pierwsze przejście przeszło elegancko. Dłuższy zarost. Nic nie zatyka. Nic nie... Złego się nie dzieje. Idzie pięknie. Naprawdę fajnie. Satysfakcja z golenia murowana. Świetna sprawa. Nic się tu złego nie działa. Drugie przejście pod włos. Fajnie czuć ścinany zarost. Przede wszystkim maszynka jest moim zdaniem Delikatna ta Żyletka w tej maszynce działa dość dobrze. Czy ją słychać, czy nie? Czyli, czy tam jakieś drgania są, czy nie? To nie są dyskwalifikujące w tym momencie, bo pewnie siedzi. Faktycznie ona jest tutaj. Fajnie ją czuć na twarzy, tą Żyletkę. Nic się tu złego nie dzieje. Korci, żeby przycisnąć. Waga maszynki świetna. Fajnie wleży w ręce. Powiem, fajne, fajne rozwiązanie. Dogolony jestem. Dobrze. Tak, dobrze jestem dogolony. Tu jeszcze szyję pod włos w dół. Myślę, że jedno przejście należałoby wykonać, ale tak jak mówię, ja nie chcę doprowadzić tutaj do. Takiego stanu, że skóra będę, skórę będę musiał leczyć dłużej niż hodować zaraz do następnego nagrania. Ale jest fajna. Bardzo fajna, yy, bardzo fajna maszynka. Mi ona dzisiaj bardzo fajnie zrobiła kolenie. Mydełko na ciepło, rewelacja. Polecam próbować. Co prawda yy, każde mydło w tej temperaturze zachowuje się troszkę inaczej. Yy. Stąd y, może coś nie wyjść, ale to jest świetne, świetne też dla skóry, moim zdaniem, jest dużo przyjemniejsze golenie. Pre-shape y, ProRaso, dla mnie działające urządzenie. Y, najbardziej chyba mi zmiękcza zarost czerwony, natomiast ten zielony też bardzo fajnie, bardzo fajnie i z tym Arko moim zdaniem się dogaduje. E, Arko już nie mam siły, więc na pewno już go tutaj przez dłuższą chwilę nie zobaczycie. E, po prostu wy, wykończę je poza ekranem. Natomiast e, woda, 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 woda. Barber bardzo fajna. Woda mi te wody z tej serii bardzo przypadły do gustu. Na bogato. To jest ten zapach, który ja określam mianem takim kwiatowym, ale takim, no, takim fajnym. Troszkę może staromodny faktycznie, nie jest to jakiś nowoczesny zamach, zapach w moim odczuciu. No, taki nostalgiczny. Niech będzie nostalgiczny. Słuchajcie, co mam powiedzieć. Golenie bardzo fajne. Yy, chwalić można by było długo jeszcze i wodę, yy, maszynkę, pędzel. Wszystko super. Naprawdę fajne zestawienie dzisiaj wyszło. Maszynka ogoliła mnie bardzo dobrze. Tu jakiś miałem od szaliku, więc no sorry. Coś tam musiałem zciąć, zgolić. Ale bardzo fajne czucie żyletki. Bardzo przyjemna sprawa. Jak chodzi o całą resztę. No to Jak na załączonym obrazku. Ja żyję. Nic mi tu złego się nie dzieje. Pamiętajcie, gramy jeden dzień dłużej. No. I co? Będzie Kolejna maszynka na połówkę żyletek. Będzie to proł z zamkniętym grzebieniem. Zobaczymy, jak maszynka sobie radzi. Myślę, że to powinno być gdzieś dwudniowy zaraz. Dłużej już nie chcę czekać dzisiaj. Wyjątkowo trzydniowy, bo takie tam rzeczy trzeba było pozałatwiać, więc nie było czasu się ogolić. No i będzie też i jaka. Także bądźcie czujni. A ja wam co? Dziękuję za oglądanie, za komentowanie, za lajki, like, subskrypcje, inne rzeczy. Bardzo wam dziękuję. Komentujcie. Yy, setny odcinek już niebawem. Mnie wydaje się, że już zestaw mam naszykowany, który, który będę chciał wam pokazać. Więc cóż, ja wam dziękuję za dzisiaj. Takie szybciutkie golenie, ale naprawdę skuteczne, fajne. Ta maszynka jest fajna. Naprawdę. Zobaczymy jeszcze jak zaraz będzie odrastał. No i jedziemy dalej. Papa. Pa.